Szukasz gry w dobrej cenie? Nie ma promocji na Steam, a chciałbyś zaoszczędzić? Sprawdź link w opisie i zobacz dostępne oferty. Siemaneczko, hej, cześć, witajcie bardzo serdecznie na moim kanale. Tutaj areeczeek, a to już trzecie nasze spotkanie, trzeci taki filmik z serii GamingRoom. Słuchajcie, dzisiaj się zajmiemy biureczkiem i organizacją, słuchajcie, mebli. Jak już widzicie, biurko przed wami. Wcześniej, jak widzieliście, odkurzałam, żeby zrobić to takie faktycznie, wiecie, miejsce do pracy. No i przed nami nie biurko, a blat, słuchajcie, blat, który udało mi się ogarnąć po naprawdę bardzo dobrej cenie, więc z tego powodu mega się cieszę i mega się jaram, że to się, słuchajcie, udało. I jak widzicie, właśnie w tym momencie wyciągam nóżki, które będą zamocowane do tego blatu. Słuchajcie, powiem wam, że to była bardzo dobra decyzja. Nadaje to takie, jak wiecie, takiego, no fajnie wizualnie to po prostu wygląda. Nie z tymi takimi zwykłymi okrągłymi <laughs> nóżkami, tylko właśnie takimi tak zwanymi loftowymi nóżkami. Tutaj, jak widzicie, zaznaczam sobie, bo nóżki nie są po całości blatu, tylko odstawiłem sobie takie chyba po 5 cm z góry i z dołu, i czy po 3 cm nawet. No i wiercę, słuchajcie, biorę się do roboty, działamy, a nie będę ukrywać, bo pracy jest mega, mega dużo przy tym. Powiem wam szczerze, że się totalnie nie spodziewałam się, że przy tym będzie aż tak dużo pracy, ale no jak widzicie, no trzeba było to wszystko zrobić perfekcyjnie, tak żeby zrobić raz, a porządnie, więc tutaj jak widzicie nawet sprawdzam, słuchajcie, czy jest równo z blatem, czy jest naprawdę tak, jak być to powinno, więc naprawdę powiem wam szczerze, wziąłem sobie to do serca, żeby naprawdę zrobić to porządnie. I nie ukrywam, że no, zależało mi na tym, żeby to już było zrobione raz, a dobrze. Teraz, słuchajcie, przymocowuję takie wsporniki, słuchajcie, do mojej szufladki na klawiaturę, bo sobie nie wyobrażam bez niej funkcjonować, więc ona po prostu musiała być. Więc takie wsporniki montuję. Na całe szczęście miałam oznaczone, jak było wcześniej założone, więc tutaj nie musiałam nic mierzyć, nic cyrkulować, tylko po prostu, o, jak widzicie, już na gotowo przyczepiam, że tak powiem, tą szufladkę do tych wsporników. No, to była dobra decyzja, żeby mieć wszystko tak pooznaczane, gdzie co jest. Teraz, słuchajcie, biorę się za rozpakowywanie, tak naprawdę za złożenie. I to była dla mnie trochę taka udręka. Za złożenie, słuchajcie, całego statywu do dwóch monitorów. I powiem wam szczerze, instrukcja Masakra. Jakby, nie wiem, ja spodziewałam się tego, że ta instrukcja będzie łatwa, a w tej instrukcji było tyle rzeczy, tyle opcji, tyle rodzajów. Jakby ja chciałam pójść jednym rodzajem, tu mi kazało trochę inaczej. Trochę było z tym pitolenia. I wy tutaj zobaczycie tak naprawdę urywek, ale ja na tym chyba spędziłem, no nie wiem, półtorej godziny. Naprawdę dużo czasu. Myślałam, że to zejdzie mi raz, dwa, a naprawdę bardzo, bardzo dużo czasu pochłonęło mnie złożenie tego całego statywu. Ale to nie będę ukrywać, no fajnie to wygląda. Zdecydowanie lepiej to wygląda niż była ta półka na monitory, więc naprawdę jest G, jest dobrze. No i teraz, słuchajcie, montuję tutaj śrubki do monitorów, żeby potem po prostu cyk włożyć i heja. O, tak to wygląda. Jeśli chodzi o firmę, to jest firma Mozos. Ja mam z firmy Mozos kilka rzeczy i naprawdę jestem mega zadowolony z tej firmy. Chociaż muszę Wam powiedzieć, że to mnie w ogóle zaskoczyło tak by the way, tutaj, że są takie jakby haczyki na kable. Jezus, ja pamiętam, jak ja tu się męczyłem, mówię, Boże, ja nie zrobię tego sam, no nie odwrócę tego biurka sam. I słuchajcie, to była taka męka, jak to zrobić, jak zrobić, ale potem mówię, ja jestem silny chłopak. No się udało to elegancko podnieść. Ok, i tutaj jak widzicie właśnie montuję ten statyw na te dwa monitory. I nie będę ukrywać, że troszkę mnie tu zaskoczyło to, co chciałam przed chwilą powiedzieć. Stwierdziłem, ok, tutaj musimy troszkę, bo nie ukrywam, że jak ja patrzę na monitor, to ja chcę patrzeć na wprost, a nie po lewej czy po prawej stronie, więc ten statyw po prostu nie jest tak idealnie na środku, tylko jest gdzieś tam po prostu z boczku po prawej stronie. No i tutaj zaraz zobaczycie, jak chcę zamontować te monitory, co tu się wydarzyło. I tu się trochę tym rozczarowałem, bo zobaczcie, próbuję to włożyć i za każdym razem ten monitor po prostu mi spada. I ostatecznie próbowałam tutaj jakimś śrubokrętem, próbowałam tu różnymi innymi rzeczami. Ostatecznie właśnie, jak widzicie, wszystko rozebrałam tak naprawdę na części pierwszej i wszystko podokręcałam na maksa i to była bardzo dobra decyzja, widzowie, więc jeżeli będziecie mieli ten statyw z firmy Mozos, on nie jest zły, tylko on nie jest tak, wiecie, rzetelnie mocno przykręcony, więc przykręćcie sobie najpierw wszystko, a potem dopiero montujcie te monitory, bo naprawdę ja tutaj, jak widzicie, jakby przykręcam takim jakimś śrubokrętem, ale ostatecznie wziąłem wkrętarkę? Wiertarkę? Zmieniłem sobie na imbusa i jeszcze to popoprawiałam, tak żeby to naprawdę było rzetelnie zrobione i naprawdę, no ja widzę różnicę, że te monitory po prostu stoją, a nie, że się obalają, jak je po prostu włożymy, więc to była bardzo dobra decyzja. No i jak widzicie, tutaj w tym momencie montuję statyw, kolejny statyw, też z firmy Mozos i jest to statyw, słuchajcie, na mikrofon. I tak powiem Wam szczerze, Zmieniłem ten statyw, jakby on nie do końca mi tam pasował. Kto mnie obserwuje, ten wie, no ale no niestety było słychać każdy ruch na biurku. W związku z tym, no tutaj widzicie, ten statyw jest tutaj zamontowany, ale ostatecznie ten statyw... O, obiad przyszedł. <laughs> Kebabik wleciał na rejony, słuchajcie, na robotę. I tutaj mamy pasek RGB, który właśnie będę montował, będę przyklejał, ale wracając do tego statywu, no po prostu mam ten statyw przyczepiony teraz inaczej. Pamiętam szczerze, myślałam, że ten pasek... O, Arek nie potrafi odkleić. Arek nie ma paznokci, słuchajcie, nie potrafił odkleić. Trzeba było sobie pomóc ząbkami. Ale co chciałam powiedzieć? Chciałam powiedzieć to, że myślałam, że ten pasek RGB będzie się słabo trzymał, a naprawdę powiem wam, że jestem mega zaskoczony. Minął ponad miesiąc i naprawdę wygląda to git. Nie dość, że wygląda to git, fajnie się to świeci, to się totalnie nic nie odkleiło, więc naprawdę sztos. No, podociskałam, no i tutaj z powrotem montuję ten statyw i ja dopiero, przyznam wam się, że dopiero po takich 3 tygodniach zażyłem się, że coś jest nie tak w nagraniach. Wy też zgłaszaliście, Arek, że jest coś nie tak i faktycznie było coś nie tak, więc trzeba było po prostu zmienić statyw w inne miejsce. Tutaj właśnie rozbieram tą lampkę, którą wam pokazywałam w pierwszym naszym spotkaniu w GamingRoom, lampkę na RGB, podłączona do komputera. O, tutaj próbuję wizualizację sobie robię, tutaj z tej strony, tutaj z tej strony. Ostatecznie mam przy moim po prostu głównym monitorze z lewej i z prawej strony. Tak po prostu było chyba najwygodniej i chyba najlepiej. No i tutaj dzieje się magia, czyli tak zwana organizacja kabli. Powiem wam szczerze, gdybym nie organizował tych kabli, nie kombinował, nie przełączał, nie podłączał, nie przyczepiał na rzepy, nie złączał ich ze sobą i tak dalej, mi by to zajęło, no myślę, że 2 lub 3 godziny szybciej, nie? Ale jako że stwierdziłem, że chcę naprawdę zrobić sobie porządki w tych kablach, tak żeby nie latały mi po prostu pod biurkiem te kable, żeby one gdzieś tam były umiejscowione w jednym miejscu, to naprawdę to zajęło kupę, kupę czasu, ale jestem naprawdę usatysfakcjonowany tym, jak to właśnie na ten moment wygląda, bo naprawdę wygląda to bardzo, bardzo dobrze. I to poprowadzenie, słuchajcie, tych kabli, tak żeby to tak, no naprawdę powiem wam, no jestem zadowolony z tego, że to w końcu się tego podjąłem, to pierwsze primo, a drugie primo, że jakkolwiek to, słuchajcie, wyszło.
Otóż to, tutaj słuchajcie, już kładę głośniczki, już tak plus minus przygotowuję się tak, jak to będzie wyglądało faktycznie. Chociaż i tak od tamtego momentu trochę delikatnych zmian wprowadziłem i tak, i tak. Dobra, tutaj sprawdzam, słuchajcie, jak będzie wyglądało podpięcie. Tutaj, jak widzicie, obcinam, żeby złączyć ze sobą wrzepy i naprawdę to złączenie wrzepy, no, dało taką fajną organizację, bo nie jest to tak po prostu rozprzęte, że tak to nazwę. Tutaj montuję dodatkową lampkę, która będzie mi oświecała, która mi oświeca podczas strumyków i odcinków. No i tutaj tak naprawdę przesunąłem biureczko i biorę się, słuchajcie, za porządki, bo no wyglądało to kosmicznie. A jak ja mam bałagan w mieszkaniu, bałagan w miejscu, gdzie sobie tutaj coś działam, to powiem Wam szczerze, że nie potrafię tak. Jakby ja muszę mieć czysto, muszę mieć ładnie i wtedy mój mózg po prostu pracuje. A tutaj już byłem po prostu wycieńczony, wymęczony tymi kablami i stwierdziłem, ok, biorę się, słuchajcie, za porządki i porządki zrobione były. Słuchajcie, mamy już kolejny dzień. Przeniosłem sobie już biureczko do pokoju. Tak naprawdę rodzice przyszli zobaczyć, jak biurko idzie i po prostu mi pomogli je przenieść. Tutaj, jak widzieliście, przyniosłem kilka rzeczy. Klawiatura już daję pod szufladkę, tak żeby się trzymała. Podkładeczka i wyciągam takie dodatkowe tak naprawdę rzeczy, niezbędne, tylko dodatkowe rzeczy, które będą na moim komputerku. Ok, tutaj montuję, słuchajcie, ten rozgałęźnik, bo zdecydowałam, że nie chcę listwy na prąd, tej listwy podłogowej takiej, stwierdziłam, że taki rozgałęźniak totalnie nam starczy, słuchajcie. I faktycznie starczyło i z jednej strony i z drugiej strony naprawdę, jeszcze nawet mam jedną wolną wtyczkę do wciśnięcia, więc naprawdę jest ok. I tu tak ciąg dalszych tak naprawdę kabli, tutaj bardziej już podpinania tego wszystkiego pod komputer, delikatne jeszcze poprawki tutaj wleciały, no ale tutaj bardziej te podpięcie pod komputer, jak to wszystko ułożyć, jak to zorganizować się tutaj, tak żeby to wszystko dobrze banglało. Czy ja tam coś widzę jeszcze na trytytkę białą? Matko Boska, czemu ja tego nic nie... Ej, faktycznie, ja muszę to sprawdzić, słuchajcie. <laughs> Po tym voice-overze muszę sprawdzić, czy ja dalej mam tą trytytkę białą tam jeszcze. Zapomniałam o niej. Tutaj, słuchajcie, przyklejam na taki super, super taśmę, tak to nazwijmy. Na super taśmę, słuchajcie, przyklejam tak zwanego huba. Hub USB.
Czy G-hub, czy hub USB. Słuchajcie, żeby podpiąć więcej USB-ków pod komputer. I nie ukrywam, gdzieś w przyszłości chyba trzeba byłoby to zmienić, bo potrzebuję bardziej taki konkretniejszy, taki jakiś z większą ilością mocy czy coś, bo czasami widzę, że na przykład światełka nie domagają, chociaż daję sobie i też radę, słuchajcie, i go przyklejam na sam środek tak naprawdę biurka z tyłu. No i powiem wam, że przytrzymywałam go naprawdę długo, tak żeby naprawdę się przykleił. Tutaj widzicie krótkie ujęcie, ale ja tak naprawdę z dobre 10 minut trzymałem, słuchajcie. Włączyłem sobie YouTube'a na telefonie i po prostu trzymałem. Ok, i podpinamy wszystkie rzeczy do tego huba na USB. Ogólnie mogę wam się do czegoś przyznać, że źle zorganizowałem, jeśli chodzi o pasek LED, który jest przyczepiony, bo jakby powinno to być z drugiej strony na odwrót, że tam jest początek, tam jest koniec, no ale trudno. Mimo wszystko i tak się to udało jakoś ogarnąć. Ale no, jalama. Boże, jak to patrzcie, jak to pięknie wygląda, taka organizacja, wszystkie kable w jednym miejscu, no nie jest to tak, wiecie, rozprzęte pod biurkiem, tylko faktycznie jest taki bardziej porządek. A nie będę ukrywać, że na ten moment zrobiłem jeszcze większy porządek, jakby kilka dni później, kiedy tutaj jeszcze zmieniałam kilka rzeczy na biurku, to jeszcze się tymi kablami jeszcze raz zająłem, żeby faktycznie to wyglądało jeszcze lepiej, więc wyczekujcie ostatniego odcinka z tej serii, a jeszcze trochę będzie odcinków, bo naprawdę, no wygląda teraz naprawdę to bardzo dobrze. Teraz wygląda to dobrze, a na ten moment wygląda to bardzo dobrze. Ok, to mamy za sobą, słuchajcie, biorę się za porządki, odkurzam, słuchajcie, w miejscu, gdzie tak naprawdę przesunę to biurko, tam gdzie zawsze będzie stało, biurko przesunięte i odkurzam teraz, słuchajcie, w całym, plus minus w całym pokoju, tak żeby już było pięknie, ładnie. Przyniosłem, słuchajcie, sobie komodę, wycieram, komódka stoi w miejscu tam, gdzie będzie finalnie ona stała. No i co? Czas podpiąć, słuchajcie, mój sprzęt gamingowy do Eurotrucka, czyli kierownicę i tak zwany sprzęt nożny. Tak to, słuchajcie, nazwijmy. No i tak u mnie w sumie to na co dzień wygląda, że po prawej stronie, jak siedzę przy biurku, po prostu ta kierownica sobie jest. No i tutaj biorę się za organizację kabelków już tak naprawdę pod biurkiem, kiedy wszystko to, co powinno być, jest. No i tutaj, słuchajcie, zabrakło mi tych rzepów, więc mam trytytki takie czarne, ale też wygląda to subtelnie, więc stwierdziłem, spoko, może też tak być.
O, przyniosłem sobie dywanik i tak naprawdę, jeśli chodzi o nasze dzisiejsze spotkanko, to tyle. Ja mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Jeśli tak, to pamiętajcie o kciuku w górce. Jeśli chodzi o cały film, znaczy o całą prezentację stanowiska gamingowego, to dopiero w swoim czasie. Pa!